Cześć, witam na kanale Infouprawa. Dosyć często pokazuję Wam, jak rosną mi borówki, szczególnie teraz, gdy tych owoców nie są setki, ale tysiące na krzakach. 2000 na jednym krzaku, trochę mniej, trochę więcej. Już bodajże w trzecim roku uprawy miałem nawet 2500 owoców na krzak. A może i nawet więcej, ale no <laughs> wiadomo, mamy różne odmiany. Teraz jest już ponad 5 lat uprawy, no i wszystko rośnie świetnie. Zbiory są niesamowite. Możliwe, że największe od początku. Od trzeciego roku uprawy już są takie właśnie bardzo duże zbiory. I tak, pytacie się, jakie odmiany ja mam, jakie są według mnie najlepsze. Po tym, jak spodobał się Wam filmik o mojej najlepszej odmianie ogórka gruntowego, postanowiłem zmierzyć się z najlepszą odmianą borówki. I właśnie, no oczywiście to nie jest łatwe, bo mamy mnóstwo odmian. Ogórków mamy bardzo dużo odmian, ale na te odmiany, które poznałem, a poznałem ich sporo, to najbardziej podoba mi się Oktopus. Tutaj w przypadku borówek zadanie będzie trudniejsze, ponieważ no, zobaczcie sobie, ja jestem amatorem i mam ponad 20 krzaków, może zbliżam się do 30 sztuk, może no coś koło 30 sztuk. Mam 5 odmian, ale tych odmian jest dużo więcej, a ja nie przetestowałem wszystkich. Przed rozpoczęciem tej uprawy, którą widzicie już wcześniej, jakieś borówki miałem, ale generalnie to zanim założyłem borówkowe poletko, no to spoglądałem na odmiany, czytałem sobie o nich, mam też różne znajomości i tak dalej. I wytypowałem sobie 4 odmiany. 4 odmiany, których mam po kilka krzaków. Jest to Blue Crop, Toro, Chandler, Bonus. I mogę polecić każdą z tych odmian. Każda plonuje niesamowicie, jedynie odmiana Bonus nie chciała plonować w pierwszym roku uprawy. No zresztą w pierwszym roku no to zbiory są, no nie są aż tak ważne, no ale sam fakt, że wiecie, że nawet nie chciała plonować. Ale później w kolejnych latach to już świetne zbiory aż do teraz. Największe owoce tworzy Bonus i Chandler. W sumie to najbardziej lubię odmianę Chandler. Największe owoce, plonowanie nierównomierne. W sensie, że trochę teraz, trochę później. Dla mnie to jest bardzo duży plus. Patrząc na tabele umieszczone w internecie, można dowiedzieć się, że na przykład Bonus plonuje mniej więcej od 10 lipca, na innej tabeli od końca lipca do 10 sierpnia. Blue Crop od połowy lipca, na innej tabeli od końca lipca do połowy sierpnia, a na innej tabeli do końca sierpnia. Toro od mniej więcej tak połowy lipca do początku sierpnia. Chandler od połowy lipca, na innej tabeli od końca lipca, nawet do końcówki sierpnia, a na innej tabeli <laughs> do początku września. I no, według mnie no nie, to co piszę na tych tabelach, nie jest jednak takie aż tak równomierne, równoznaczne, ponieważ no, Jak pokazywałem Wam na filmach, borówki to ja zbierałem nawet tak w połowie września i nie była to jedna odmiana. Nawet i później miałem zbiory niż ten. Nie była to jedna odmiana, więc warto zawsze sprawdzić, jak to wygląda u nas. Co ja mogę Wam to powiedzieć, to to, że bardzo podoba mi się odmiana Chandler i obecnie to właśnie ją uważam za najlepszą. Nie mógłbym mieć też pola bez borówki Bluecrop, ma średnio duże owoce i bardzo obficie plonuje. Jeszcze jeśli chodzi o ten Chandler, no to właśnie podoba mi się to, że ten owoc plonuje nierównomiernie, więc mamy go bardzo długo, a nie, że taki, wiecie, jeden rzut i koniec. Chociaż z żadną odmianą tak nie mam, ale tu jest właśnie, że najbardziej rozłożone te zbiory i to najbardziej właśnie widać. Toro jest odmianą o średniej wielkości owocu, ale smaczną. To jest jednak ta odmiana, którą nie musiałbym mieć, jakbym musiał jedną z tych odmian odrzucić. Chociaż no plonowanie jest naprawdę dobre. Bonus, spory owoc i dobre plonowanie. No to mi się podoba. Mam jeszcze jedną odmianę w pojemniku, no czasami ją Wam pokazuję teraz, akurat Wam jej nie pokazałem. Jest to odmiana Patriot. Odmiana trochę wcześniej plonująca, odmiana bardzo dobra. Owoc jak na moje oko taki średnio duży, plonowanie trwa długo. Bardzo ją polecam. No i według różnych opinii to dobre odmiany to też jest Duke, Spartan, Darrow, Elliot. No ale tych odmian jest naprawdę dużo. Napiszcie, jak to jest u Was, którą odmianę polecacie innym. Chętnie, chętnie sobie to poczytam, bo pewnie będę jeszcze zakładał jakieś tam inne poletka, bo tych krzaków bym chciał mieć jeszcze więcej, ale to no <laughs> później będzie. Też zresztą Iwonka sobie dwa krzaki zakupiła, takie, że niby na pniu, chociaż one nie są na pniu, ale jest wyprowadzony jeden pęd. Iwonka właśnie chciała mieć taki efekt, że z jednego pędu jakby na pniu, po prostu dekoracja. Ja tylko wspomnę, że sukces w uprawie borówki to nie jest tylko odpowiedni dobór odmiany, bo to jest tylko jeden z małych kroczków. Oczywiście tych kroczków jest bardzo dużo i tworzyłem też filmy o tym, jak, co i jak, ale też przede wszystkim ważne jest odpowiednie podłoże. Dużo osób to bagatelizuje, bardzo dużo osób. Rozmawiam z wieloma ludźmi, no, pracuję w centrum ogrodniczym, więc mnóstwo osób chce na przykład dać, nie wiem, 10 litrów, 5 litrów, 20 to jest maks, no nic nie chcą dawać. Bardzo dużo osób jest tak. Jest oczywiście część osób, które chce dać odpowiednią ilość, ale tak, to powinno być podłoże lekkie. Ja mam torf kwaśny zmieszany z korą, no i z nawozami, też żeby ta kora się lepiej, szybciej rozłożyła. Polecam minimum 40 litrów torfu na krzak. To jest według mnie takie minimum. Jak gdybym miał zakładać pole, to dałbym minimum 80 litrów tego torfu. No, osobiście no to Dałem jeszcze więcej, bo ja uważam, że lepiej na początku zrobić do porządku to całe pole, niż potem sobie poprawiać. Podczas całej uprawy nigdy nie dosypywałem torfu, a bardzo dużo osób dosypuje. Na polu mam agrotkaninę, dzięki której jest mało chwastów, bardzo sobie ją cenię. Mam też korę na górze, która bardzo dobrze utrzymuje wilgoć. Ważne też, żeby kupić sobie sadzonki z dobrego źródła. To jest bardzo, ale to bardzo ważne. To jest wręcz kluczowe. Ja jak miałem z marketów kiedyś, no to po 4 latach miałem pierwsze zbiory z nich, a z centrum ogrodniczego już w pierwszym roku często plonują. Więc polecam brać z centrum lub ze szkółki. No ja preferuję sadzonki też, to warto wspomnieć, że w pojemnikach, że nie w takiej folii, czy nie wiem, goły korzeń, czy coś, tylko żeby ten korzeń był bardzo dobrze rozrośnięty. No i tak, jeszcze jedna sprawa, stanowisko słoneczne, no chociaż na półcieniu mam też kilka krzaków, które dosyć dobrze plonują. No i to by było chyba na tyle. Powiem Wam, że uprawa mi idzie bardzo dobrze. Na początku miałem problem z zamieraniem pędów, było to na początku, przez pierwsze 3 lata chyba. No miałem z tym problem, teraz raczej z tym problemów nie mam. Stosuję taką zasadę, że pryskam moje krzaki po plonach. Wiecie, jak już to plonowanie się zakończy, jak już tych owoców nie będzie, to wtedy robię oprysk, taki oprysk na zamieranie pędów, środkiem na zamieranie pędów. Nie pryskam podczas uprawy, nie, no, praktycznie nigdy nie pryskam przed, no jak miałem te zamieranie pędów, no to tam był oprysk, teraz no, zwalczone jest to, więc teraz nie mam w tym roku i w poprzednim bodajże też nie miałem jakiegoś tego problemu. Nawet jeśli coś troszeczkę się dzieje, to ja sobie czekam po zbiorach, wtedy robię oprysk, bo co innego jest, jak wiecie, jak ta choroba bardzo mocno złapie, no to wtedy musimy zainterweniować, wtedy mamy do wyboru albo krzak, <laughs> albo wiecie, że albo on przetrwa, albo nie. No. Ale tutaj nie mam teraz takich wyborów, więc bardzo się cieszę. To, co właśnie będzie, to ten oprysk został już teraz dany, teraz właśnie nawóz jesienny, nawóz, który ma duże ilości potasu, duże ilości fosforu, no i tak i innych składników pokarmowych, a no tam prawie nic azotu nie ma. Możecie też dać takie, które nie mają wcale azotu. Po prostu nawóz jesienny do borówki, nawóz jesienny do roślin kwaśnolubnych. To bardzo pomaga, bo to też zakwasza glebę. Ważne, żeby też zakwaszanie stałe gleby tej było. No i chyba to by było na tyle. Teraz dałem ten nawóz, może jeszcze dam za około 3 tygodnie, 4 drugą dawkę tego nawozu jesiennego, tak żeby te krzaki lepiej przetrwały. To Je już teraz wzmocni, poprawi troszeczkę jeszcze te plonowanie, no ale przede wszystkim to chodzi, żeby te krzaki fajnie przetrwały, przezimowały i żeby wystartowały bardzo dobrze wiosną. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, zachęcam do zakupu mojej książki Infouprawa jak uprawiać warzywa, książki o uprawie aż 64 warzyw. Można ją kupić na stronie infouprawa.pl i na Allegro. Pozdrawiam.